Siemanko, to jest skkf i witamy w kolejnych minigamesach na moim kanale, a ze mną dzisiaj Sid, leniwiec, wiewiórka.
Cześć, cześć, właśnie skończyłem tego strasznie trudnego tego. Oj, przepraszam, oj, wydało się, <laughs> nie, nic, bo właśnie, nie.
<laughs> Nie patrzyłem spokojnie.
<laughs> To tak, bo tu miał być parkour i po prostu zrobiłem go od samego dołu, ale po prostu pomogłem sobie Game Mode na tym klocku. Znaczy pomogłem, tak.
Dobra, wiewióro,
A!
<laughs> sklejaj żółwia i lecimy. Pyk, pyk, pyk.
<laughs> Masz lubię, chodź ty. To może ja wytłumaczę, tak?
Paintball?
To jest tak, że się strzela jak w Quake'u. Gra się nazywa Quake, nie?
No.
Czyli jakby biegasz i strzelasz i musisz wygrać, chyba do 22 się gra, więc uważaj, bo ja jestem w to... Mimo że jesteś tak samo żółty jak ja, to... Co mi pipasz? Nie pipaj mnie jak w trąbkę jakąś, wiesz.
<laughs>
Dobra, ja już...
A my już gramy? Nie, jeszcze nie.
Jeszcze 6, 5, 4, 3, 2 i poszedł, poszedł, no szybko, jest, jedziemy! I uważaj, tutaj lubią kampić.
No!
Prawym strzelasz!
A tam w każdego strzelać?
Tak, i ała, i czasami laguje, no właśnie.
A mam skakać, biegać, czy nie?
O, pan skkf został ode mnie, <laughs> tak.
No! To ty byłeś! Gościu.
<laughs>
O! Trafiłem kogoś.
Za tobą jestem, ale dobra, koalicja. <laughs>
<laughs> Jak mi wlazłeś pod celownik.
Dobra.
Idealnie, graj tak dalej, będzie dobrze.
No nie, no, nie będę na ciebie farmił, co to ma być?
A tutaj ludzie mają skilla niektórzy. Kurczę.
Michał mi mówił, panie skkf, że się pan strasznie na IEM-ie opił.
Co?
No, <laughs> tak powtarzał co.
<laughs> Pierwsze słyszę.
A nie!
Znowu! Brawo!
Nie.
Nawet cię tam nie widziałem, nie celowałem w ciebie, ale...
Ej, jesteś dobry. A, dobrze, jest, a jest, dobra. Ale Sid wychodzi na prowadzenie, co za fantastyczna dynamika akcji, ale skkf ciągle jest jednak nad Sidem. I już nie spadamy, lokaty nasze są nisko. skkf nie we mnie! No właśnie, trzeba, widzisz, skupiłeś, no. Ale ten skory wymiatacz jakiś.
Ja sobie szybko tutaj pogłośnie pyk. Dobra, idziemy dalej.
Dobra, jedziemy dalej, jedziemy.
A tu da się tak samo jak w Quake'u tak od ścian odbijać i w ogóle, czy nie?
W Quake'u się nie dało od ściany odbijać.
Ale jak nie?
Boże, co za dziecko Neo.
<laughs> Sid, ile ty masz lat, co?
13, ała. 13, ale ja jeszcze pamiętam, wiesz, jak wychodziło się na dwór kiedyś. Piłkę grać, to ja widziałem przez okno. Gdzie są... Jest, panie skkf! Patrz, patrz, patrz!
O!
Aj, nie!
A, <laughs> mam cię.
Mimo to jest niezły wynik, powiem ci.
A właśnie. O kurczę, 17 ma typek, a drugi 16. Nie wiem, jak oni to robią, ale...
No, do 20 chyba dwóch się gra.
Spokojnie, zaraz się upoluje wiewiórko.
Nie jestem wiewiórką, jestem leniwcem. Dlaczego jest takie przekłamanie w towarzystwie, że ja jestem wiewiórką? Odkąd Burasek mnie tak nazwał, to tak zostało. skkf! No to nie, ale...
No to nie mogę nikogo trafić, to jest straszne, to jest makabryczne.
No, jest straszne, ale twój wynik jest całkiem dobry, więc nie...
O. Nie żyje. <laughs> Już się miałem.
Jesteś prawdziwym skkf! Ja cię muszę zabić! Jest! Zabiłem w osobu! <laughs>
O, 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 nie żyje.
O, wygrał jakiś Thomas Griffin de Ferver. Także my nie graliśmy, no nic, dobra.
Ja mam punktów. Wow, trzeci od końca.
Trzeci od końca.
Prawie dobry wynik.
Sid jest Sid na pudle. Co pan tam złopiesz, alkoholiku jeden?
Sok z gumi jagód.
Aha, są i skąd? No. A ta, też bym się napił, tylko...
Dobra, 9 sekund. 8, 7.
9, 7, 6.
O, ale tu skoki będą fajne.
Tak, tutaj się, tu jest... Wow, tu jest kampera dopiero, tak jest. Co tak odpal?
Biegnę gdzieś na górę.
Biegnę, biegnę, biegnę.
A, te z tych czerwonych się...
A! Mleczyk! Mleczyki są! O, no to już przegrałem.
A z tych czerwonych się skacze? Czy co? Wow!
Co?
To jest bajer. Wejdź sobie na takie czerwone coś.
Wow, to jest
To jest fajne, fajne, fajne.
A, tak jak w Quake'u, że są wyskoki, tak?
Mhm.
Mega, megaśnie, mega.
Uwaga! Uwaga! <laughs> Haha, mam cię!
Ała!
Prosto w plecki.
Tu, panie, prosto w plecki.
Nie honorowo, ale cóż. O!
No kurde!
Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Mówiłem, że sam mi pod celownik wchodzisz.
No to na zakręcie, źle wyszedłem z zakrętu.
Spotkamy się na zakręcie. Co z nami będzie?
To znowu ty? Nie.
Zgadnij, kto cię złapał, tak? To ja.
No nie, no to już masz double shot.
Twój nocny koszmar. Siemanko.
Nie!
<laughs>
Ty się nade mną pastwisz! Boże, jaka ze mnie farma jest.
Znęcam się nad zwierzętami.
No właśnie, wiesz, że na mnie robili testy perfum niedawno?
Serio?
No, ja się dlatego mojej kobiecie, Michała kobiecie każę nie używać perfum, na których są też.
Jakiś dobry chociaż? Ty, jestem drugi!
No właśnie widzę, a ja jestem też nieźle, ale nie mam coś ludzi znaleźć.
Drugi. Wow! Ten mi wbiegł prosto w ryj.
Dawaj, dawaj Sid.
Jestem drugi.
No, proszę.
Może wygram?
I podruba żółwia, podruba żółwia. A, jest zabita. Jest drugi zabity, patrz jak A kurde, no nie!
Dzień dobry! <laughs>
Bez kitu.
O kurczę, może to wygram. Tu się jakieś schody ruszają w ogóle.
Nie. O tak, tutaj.
I uwaga! Ale tu ludzi, o fuck!
Jesteś zabity!
Nie.
<laughs> Haha! Ale stary, teraz pokampiłem, to naprawdę szok. Ale wynik dalej mam do kitu. Skubany ten Quake jest skubany.
I uwaga, uwaga, zakręt.
Kurcz.
I kogo tu znajdę? Nikogo, pusto i przez to przegram.
Nie możesz znaleźć przeciwnika, to jest lipne na tej mapie, ale dasz radę.
No!
Po co mi się łapy tak szybko biegną?
Nie wierzę. Jakiś typ tam kampi na dole tak swoją drogą.
Tak, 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 a nie jest tutaj go.
Nie chodzi mi o psa Reziego, tylko że kampi, rozumiesz?
<laughs>
To dobra, to nie było śmieszne. <laughs> O!
A.
O! O! Drugi! A ten pierwszy ma 18, to nie, nie. I Sid, leniwiec.
No nie! Kurde, jesteś, dasz radę, dasz radę, dasz radę, co, nie dasz rady. Ale dobra, jakie w ogóle patrz, będziemy razem na podium?
Nie żyje.
Kurde, giń świniojadzie!
A do ilu się gra? Do 22?
Przegrałem. Właśnie nie wiem, do 20, zaraz się dowiemy, 22. Muszę mieć oczy pod ogonem.
O, o, o!
A, jest!
Co tu się dzieje? Trafiłem, trafiłem.
A, ej, 22 ten gościu ciągle ma.
Jestem drugi, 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 drugi.
Wcale nie czuję, że Sid rymuje, a gdy rapuje, to wszyscy go śmieją z niego też. No, takie... <laughs> Sucho, tak, sucho. Gdzie ktokolwiek jest.
Nie.
A!
Kogo ja widzę? Kogo ja widzę?
Nie!
O, prawie, prawie.
A! Ej, wiesz, że w tej rundzie cały czas ginę przez ciebie.
<laughs> No wiem, bo poluję na ciebie, wiewiórze.
No. <laughs> Zmudziłeś mi oko.
W ogóle, dlaczego na wiewiórki w Polsce się mówi Basia, Basia? To po prostu...
Ja nie jestem wiewiórką w Polsce. <laughs> Basia się mówi?
No nie.
Ej, ten gościu ma 23 ciągle, to jest jakiś fake. Ty możesz to wygrać.
Uwaga, uwaga.
Ja też w zasadzie nie. Ała.
Haha!
Nie, stary, to normalnie możesz na koniec zrobić taką kompilację.
<laughs> Jak mnie zdjął?
25 jest ostatni wynik.
25, to jestem drugi.
No.
To już koniec, tak?
Wii, wii, hurra, fajerwerki.
Tak. Jesteś tu gdzieś?
No jestem na środku areny, ale to i tak nas zaraz wywali do lobby.
To znajdź mnie. Czekaj. Dobra, się zgubiłem.
No.
Dobra, to chodź, chodź.
Żegnamy się, chodź.
Co to miało znaczyć?
A, jesteśmy na wizji, a przepraszam. <laughs> Takie śmieszne żarty.
To możesz powiedzieć na zakończenie wierszyk.
Dobrze, skoro mam powiedzieć wierszyk, to powiem go tak. Stoi na stacji SKK Fina, sielska ogromna, a spod niej spływa bananów moc, a ciągle kasy nie ma. Już.
Dobrze, także żegnamy się tutaj i do zobaczenia w kolejnych odcinku Minigamesów, które będą niebawem, czyli pewnie za 2 miesiące, ale nieważne, było fajnie. Do zobaczenia.
Cześć panowie, pa pa, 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 panie SKK.
Kurczę, coś mi się włączy.
Cześć.
Pa, pa.